Dzisiaj filmik troszeczkę z innej perspektywy. Jako że mamy żniwa, jedziemy zobaczyć, jak przebiegają one u pana Wiesława. I może się przejedziemy John Deere'em, także jedziemy. Jedziemy. Jedziemy zobaczyć fajny sprzęt. Nowy nabytek. John Deere osiemdziesiąt trzy dwadzieścia. Już w większości jest pokoszone. Tam jeździ pan Wiesław Lexionem. To jest Lexion bodajże sześćset, siedemset sześćdziesiąt, przepraszam. Nie, siedemset siedemdziesiąt. A tam stoi Waldemar, mój kolega. John Deere'em. O, tu są jakieś kolejny, możemy nie przejechać. Będzie ciężko. O, obeszło się bez wywrotki. Na szczęście. No to jesteśmy w kabinie John Deere'a osiem trzy dwadzieścia. Żniwa pełną parą. Tam kosi Paweł Lexionem. Idziemy pokazać wam mordę. Nowy nabytek. No i ogólnie jestem z kolegą Waldkiem, który, że tak powiem, wozi mi dupę od dziewiątego roku życia. <laughs> Idę wam pokażę nowy nabytek. Ach. Taki klunkier fajny, zobaczcie. osiem trzy dwadzieścia. Spróbujemy Waldka poprosić, żeby nam dał posłuchać, jak bestia ryczy. Waldku, odpalisz maszynę? Tylko poczekaj, ja podejdę z drugiej strony. Jest, udało się. No. To jest to!
Piękny koncert! Coś pięknego. Dzięki operatorze! Tak, bestia ryczy. Widzimy się przy zawożeniu pszenicy. Do później. Jedziemy. Tak Jonathan ryczy, ludzie, słuchajcie, no to jest coś pięknego. Mamy zapięty trzynasty bieg i tysiąc pięćset obrotów.
Jak?
Ale Waldek, powiem ci, że kurwa jest przepaść między osiem dwieście a tym. Jest, naprawdę. Ciągnik kupiony w Niemczech, osiem tysięcy dziewięćset dwanaście motogodzin. Jedziemy dalej. Przy okazji, jak będę składał ten film, pozdrawiam Marcina z kanału Martin Flash Gordon. Marcin, czekamy na filmy z Orki. To ile możemy mieć, Waldek, na, na plecach?
dwadzieścia, dwadzieścia jeden.
Z dwadzieścia jeden ton? Tu po tych wertepach to nie pojedziesz szybko, nie?
Ale powiem ci, że nie wiem, tak jak wtedy jeździłeś tą R-ką, tą dwieście sześćdziesiątką, nie, nie miał tak cicho w kabinie. Ten miał cisz, ten ma ciszej, o wiele ciszej.
No wiesz? Ja nie zwróciłem uwagi na to.
No. No ciszej, ta, tam to musiałem mówić, wiesz, takim podniesionym tonem, nie? A tu mimo, że silnik ryczy i tamten o wiele, o wiele ciszej chodził. Zresztą to chyba będzie nawet na, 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 na kamerze uchwycone. U mnie, panie Waldku, wolne. A z prawej to będzie miał ten pecha, co będzie jechał. Teraz posłuchajmy. Pięknie. Popatrzymy sobie troszeczkę, jak pracuje oś I L S. Jak to musi być wszystko skonstruowane, nie? Masakra. No zobaczcie, tutaj już Waldek częściowo pouprawiał te pola. Są przeleciane, no, przejechane, chciałem powiedzieć przeleciały. To zostało jeszcze tylko tutaj. A tymczasem jesteśmy w kolejnej nagrywce. Dalej jedziemy z transportem. Będziemy zaraz koło mojej chaty przejeżdżać. Tu był kiedyś sklep. O. Siedzą w domu. Jesteśmy na gospodarstwie. Waldek się teraz będzie kiprował. Posłuchamy tego byka.
Piękna maszyna, naprawdę. U- używany traktor, ale jest bydle. Piękny traktor. Stary, dobry power shift. Ale bym takim śmigał.
No i już kończymy na dzisiaj. Waldek robi ostatni kurs. Tam pan Wiesiek się jeszcze męczy z takim kawałeczkiem. A tu stoi nasze bydle. Piękna maszyna. Dobra, uciekamy ludziska. Trzymajcie się, na razie.